Wideo, które splagiatował, on je przywróci po tym, jak zostały zdjęte za to, że wykazano plagiat, żeby móc zapłacić osobom, które splagiatował. Nie żeby kręcić wyświetlenia na jego kanale, nie? Żeby zapłacić osobom, które splagiatował. Jakiś czas temu rozmawialiśmy o Illuminati i o tym, jak babka przeszła od tego, że została przyłapana na plagiacie, do niszczenia życia między innymi swojemu byłemu partnerowi, współpracownikowi. Więc spróbujmy to troszeczkę ustrukturzyć. Nie? O czym było wideo hbomberguya, jeżeli nie oglądaliście albo na przykład nie oglądacie anglojęzycznych materiałów. Harris zrobił wideo, gdzie przyglądał się całej serii różnych osób robiących plagiaty w sieci. I rozmawiał o twórcach, począwszy od swoich własnych doświadczeń z pewnym małym twórcą, który teraz już nie jest małym twórcą, ale który splagiatował jego wideo o Bloodborne, do stopniowo, stopniowo eskalując tę lawinę bardzo przykrych i bardzo problemowych. No i generalnie, tak jak kilka miesięcy temu toczyła się dyskusja o tym, że wiecie, streamerzy oglądają całe wideosy, potem publikują podsumowania streamów jako swoje własne, oryginalne materiały i monetyzują je często lepiej niż twórca materiału wideo, co zresztą Hbomber bardzo ładnie wypunktował takimi drobnymi dziabnięciami. To tak mimo wszystko pozostaje jeszcze kwestia tego, że no na YouTubie zdarzają się plagiaty i to takie bardzo wprost plagiaty, gdzie ktoś po prostu kopiuje cudze treści i podpisuje jako swoje. I dwiema największymi osobami w całej tej historii jest Illuminati, o której mówiliśmy już sporo, w przypadku której zaczęło się tak naprawdę od rozmowy o plagiacie materiału o szczepionkach, a skończyło się na pokazaniu całej masy innych materiałów, które po prostu przepisuje od innych, niespecjalnie przejmując się jakby dawaniem kredytu, czy nawet mówieniem, że te myśli no niekoniecznie pochodzą z jej głowy, tylko pochodzą z cudzej. Aż na końcu doszedł do najstraszniejszego chyba w tym wszystkim osobnika, który, może się James Somerton, najbardziej przykrego osobnika, który nie dość, że plagiatował treści o właśnie queerowym spojrzeniu na kulturę, to jeszcze więcej niż raz przypisywał sobie ten tron gościa, który jest jedynym queerowym głosem w całym tym zasranym internecie i w związku z tym trzeba go podziwiać, ponieważ on robi rzeczy, których nikt inny nie robi i w ogóle to wspierajcie mnie na Patronite i sponsorujcie rzeczy, bo jak ja nie będę mówił o tym, to nikt nie będzie mówił, bo wiecie, queerów nie ma, żadnych. Nikt nie jest queerem poza mną. No i sytuacja właśnie z Somertonem w związku z tym jest dla wielu ludzi i na wielu frontach bardzo bolesna. To znaczy sytuacja Jamesa Somertona jest do tego stopnia absurdalna, że koleś splagiatował między innymi swoją własną patronkę na Patreonie, która napisała artykuł, który on po prostu praktycznie słowo w słowo powtórzył. Przede wszystkim na każdym froncie robił uniki, mówiąc: to nie ja, to nie ja, to nie ja ukradłem tę torebkę, którą trzymam w rękach. Wszyscy, którzy mnie oskarżają, tak naprawdę to oskarżają mnie dlatego, że oni nienawidzą queerów. Ja jestem tej ofiarą w tym wszystkim, a jeżeli zrobiłem nawet jakiś taki tyci-łyci plagiacik, to nie oszukujmy się, on mnie się po prostu należał. I to jest tak naprawdę clue tego, dlaczego cała sytuacja z Somertonem jest tak bardzo bolesna i tak bardzo przykra, bo Somerton całkiem dosłownie wyszedł z założenia, że może używać faktu, że jest queerem, jako tarczy. I w związku z tym, że poczuł, że to jest ta przestrzeń, w której on może udowodnić, że tylko jemu należą się peany i on jest w ogóle super zajebisty, to za każdym razem, kiedy pojawiały się, jak się okazuje, powtarzające się oskarżenia o plagiat, to zawsze to był mniej ważne było to, że kogoś splagiatował, a dużo bardziej ważne było to, że zobaczcie, jak mnie nękają w tym wszystkim, nie? Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że jest to dość problemowa postawa, ale jest to też postawa, która, i przykro mi to mówić, plata się troszeczkę z problemami, z jakimi zmaga się dużo queerowych osób w sieci. To znaczy, w momencie, w którym społeczność LGBTQ czuje, że jest na wielu frontach atakowana, i zaznaczę to, jakby ktokolwiek miał wątpliwości, całkiem słusznie czuje, że jest atakowana, to wykształca się właśnie taki mechanizm, wiecie, zwierania szeregów i mówienia: ja nie popełniam błędów, jeżeli ktoś wytknie mi, że zrobiłem coś, czy zrobiłam coś złego, to tak naprawdę to jest queerofobia. To jest nienawiść do queerów, szczególnie jeżeli oskarżenia padają ze strony osób niequeerowych. I wśród całkiem prawdziwych doświadczeń, całkiem prawdziwych złych, podkreślę to raz jeszcze, doświadczeń osób LGBTQ, które faktycznie są prześladowane, myślę, że niestety coraz częściej pojawiają się osoby, które patrząc na to, że znanym, widocznym osobom LGBTQ dzieje się coś złego, przydarza się coś bardzo bolesnego, krzywdzącego i niesprawiedliwego, to wszystkie ich doświadczenia są tym samym. I ja myślę, że to jest z tego punktu, że to sprawia, że cała ta rozmowa jest dodatkowo jeszcze trudna, bo jak niektórzy ludzie rzucają się na przykład o to, że hej, jesteś tenderqueerem, tak? Czyli jesteś przewrażliwionym na swoim punkcie queerem, to to jest trochę rozmowa właśnie o tym. To jest rozmowa o tym, że istnieje pewna pula osób w populacji, które przez sumę złych doświadczeń uważają, że każda krytyka wobec nich jest atakiem na ich queerową tożsamość. Widziałem takie zachowania w Polsce i to jest coś, co jest strasznie trudno rozplątać. Z całą pewnością coś, czego ja jako, wiecie, cishet rozplątywać nawet nie powinienem próbować, bo to nie jest moja rzecz. Bo koniec końców ja mogę wspierać tę społeczność, ja mogę mówić, że doświadczenia osób queerowych są valid, a ja mogę mówić, że z całą pewnością istnieje spora pula prawdy o doświadczeniach osób queerowych, której ja z różnych powodów prawdopodobnie nigdy nie zrozumiem, ale jednocześnie warto zaznaczyć, że choć Somerton jest zdecydowanie najbardziej widocznym przykładem takiej osoby, która robi krzywdę swojej społeczności, właśnie wykorzystując tą narrację o tym, że ja jestem pokrzywdzony, to z całą pewnością nie jest jedną osobą, która to robi. I to jest też coś, o czym się bardzo trudno rozmawia z jednego banalnie prostego powodu, który mam nadzieję, że wszyscy tutaj rozumieją. To znaczy, szczególnie z perspektywy obserwatora z zewnątrz, nie mamy absolutnie kurwa żadnych narzędzi, żeby odcedzić jedno od drugiego. Jeżeli wychodzimy z założenia, że wierzymy osobom poszkodowanym, no to takiemu Somertonowi trzeba wierzyć, bo jest osobą poszkodowaną, bo mówi, że jest osobą poszkodowaną. Jeżeli taka sytuacja się powtarza, gdzieś musi zdarzyć się ten ostracyzm, który taką osobę wykluczy, także po to, żeby ona nie mogła szkodzić swojej własnej społeczności, posługując się tym jak bronią. Bo taka osoba jest przede wszystkim koszmarnie szkodliwa dla swojej społeczności. Robiąc coś bardzo nieuczciwego, chowa się za plecami dobrych, kochanych, ciepłych, wspierających osób. Hbomber jest w tej historii dużo bardziej elokwentny niż ja.
I on w dużym stopniu, też mówiąc, że jest człowiekiem, który nie chce dramy i nie szuka dramy, skupia się na samym plagiacie. Ale na przykład jeżeli posłuchacie tego, co o sprawie powiedziała chociażby Jesse Gender, bardzo, która, wiecie, też jeżeli nie znacie jej jako twórczyni, to jest chyba jedną z najbardziej, kurwa, pluszowych osób żyjących na tej planecie, I shit you not. To zobaczycie, że właśnie ten koleś mógł żerować na mówieniu o swojej krzywdzie przez długi czas, używając jej jako tarczy także przeciwko innym queerowym twórcom. I znowu ja wchodzę teraz w obszar tak dużego dyskomfortu, że jest mi ciężko, kurwa, formułować zdania, ale jednak chciałem powiedzieć, że bardzo warto się zastanowić, czy krytyka, która jest w was wymierzona, jest wymierzona w was ze względu na waszą orientację, czy jednak ze względu na inne przesłanki. Bo ja miałem u siebie w tym roku cyrk związany właśnie z dokładnie taką sytuacją, kiedy omawialiśmy wystąpienie Wiedźmiszcza u Jaruzelskiej. Bardzo szybko jakakolwiek moja krytyka w stosunku do kiepskich wypowiedzi Wiedźmiszcza była zbijana przez... Bo on nie misgenderował. Nieważne, że przeprosił, nieważne, że próbował się poprawić, nieważne, że chciałem zaznaczyć, dlaczego do tego doszło i że przepraszam za to. Koniec końców nie ma żadnej przestrzeni na merytoryczną rozmowę, nie ma żadnej przestrzeni na to, żeby być może porozmawiać o istniejących problemach, bo zły, przemocowy Ralindel powiedział, że te wypowiedzi są słabe, ale powiedział też ona, nie wiedząc, że powinien mówić ono, bo to też jest ważne, że trochę to wynikało z mojej konfuzji, a nie z mojej złej woli. I dosłownie dzisiaj oglądałem materiał Jesse Gender, która powiedziała, że Somerton, który wyłączył swojego Patreona, który tam poblokował całą masę rzeczy, dzisiaj wrzucił swoje przeprosiny. Przeprosiny, które w dużym stopniu obracały się wokół tego, że proszę mi współczuć, bo ja próbowałem zrobić sobie krzywdę, bo było ze mną tak źle. Czyli proszę mi współczuć, to są moje przeprosiny. A potem powiedział, że naprawdę jego przeprosiny były w dużym stopniu nieprzeprosinami. Wideo, które splagiatował, on je przywróci po tym, jak zostały zdjęte za to, że wykazano plagiat, żeby móc zapłacić osobom, które splagiatował. Nie żeby kręcić wyświetlenia na jego kanale, nie? Żeby zapłacić osobom, które splagiatował. Czy przyznał się do tego, czy pokazał pełną listę osób, które splagiatował? Absolutnie nie. Nie wykonał żadnego ruchu, żeby <coughs> omówić plagiaty poza tymi, na których został złapany właśnie przez Hbombera i potencjalnie przez kilka innych osób. Tacy ludzie rozsadzają swoją społeczność od środka. Tacy ludzie wywołują kryzysy zaufania.
które odbijają się nie tylko na nich, ale potencjalnie szerzej. Widzę komentarz, że i potem wszystkie Beny Shapiro mają paliwo na swoje anty-woke kompilacje, gdzie mogą się chwalić, jakie te LGBT są przewrażliwione. Nie, to w ogóle nie jest tego. Sorry, ale reakcyjni prawicowcy zawsze znajdą powód, żeby się do czegoś przypierdolić, nie potrzebują, żeby lewica robiła cokolwiek. Powód jest zawsze. Nie sprowadzajmy tego do tego. To nie jest rozmowa o tym, jak na to zareaguje prawica. To jest rozmowa o tym, jaki będzie koszt tego dla społeczności, w której ten człowiek tworzył. I jak bardzo potencjalnie dalej próbuje na tej społeczności pasożytować w tej chwili, na przykład właśnie podnosząc z powrotem swojego Patreona. Bo warto pamiętać o tym, że jeżeli chodzi o Patreona, to jednak jest tak, że no być może jak go odblokował, to faktycznie część ludzi cofnie swoje subskrypcje, ale część ludzi nie zauważy i po prostu zapomni je wycofać. I to są pieniądze, które trafią do kieszeni tego gościa. To jest ta jedna z tych rzeczy, które Jesse Gender bardzo słusznie spunktowała. Społeczności queerowe, społeczności w ogóle mniejszościowe są bardzo wrażliwe. I tak jak powiedziałem wcześniej, gdy pojawia się jakieś zagrożenie, to potrafią zwierać szeregi i próbować się nawzajem bronić. Gdy pojawiają się tacy nieuczciwi aktorzy, to zostawiają w części ludzi to poczucie, że nigdzie jednak nie ma osób, którym można zaufać. Nie? To jest bardzo złe w momencie, w którym jednak potrzebujesz tego zaufania i wsparcia innych osób. Bo wiecie, pamiętajcie, Somerton, którego odbiorcy byli relatywnie młodzi, splagiatował między innymi dwie nieżyjące osoby queerowe, nie dając im w ogóle, nie przypisując im ich własnych wypowiedzi. Pokazał, że dla niego nie liczy się to, że ci ludzie, wiecie, w którym podobno podpieranie queerowych głosów jest takie ważne, że ci ludzie mieli głos. Człowiek, który robi coś takiego, nie zasługuje na redemption story. Nie zasługuje na to, żeby, wiecie, no zrobił upsi dupsi. Właściwie robił upsi dupsi cały czas nagminnie, ale w sumie to go lubimy, więc mu przebaczymy. Ten człowiek powinien skończyć swoją karierę i zająć się czymkolwiek innym. I też a propos niego wzmianki o tym, że próbował sobie zrobić krzywdę i był w szpitalu, ja wam zwrócę uwagę, że niedawno rozmawialiśmy o Gonciarzu, którego częścią całej tej reakcji też było podkreślanie, że on mógł sobie zrobić krzywdę. Nie? Ja mówiłem kiedyś, że w momencie, w którym ja byłem w bardzo złym miejscu w życiu, bardzo depresyjnym miejscu w życiu, to właśnie ciepło i otwartość i wsparcie osób queerowych pozwoliło mi pewne rzeczy poukładać, pozbierać. Więc ja jestem nieskończenie wdzięczny i bardzo doceniam to, ile ciepła w takich społecznościach można znaleźć.
I jest to też ta egoistyczna część tego, dlaczego ja czuję, że właśnie osób LGBTQ, że społeczności LGBTQ należy bardzo mocno bronić, bo ona jest zbudowana w znacznej części na wspaniałych osobach. No, dla mnie duży kryzys zaufania wywołały te wypowiedzi Gargamela. Teraz nigdy nie wiadomo, kto naprawdę nas wspiera, a kto tylko nas pasożytuje. No właśnie. To też jest to, nie? Plagiat, czyli przypisywanie sobie cudzej pracy jest czymś okropnym, ale wyniszczanie zaufania swojej społeczności jest czymś nieskończenie gorszym. Tworzenie sytuacji, w której ludzie wewnątrz społeczności albo skaczą sobie do gardeł, bo właśnie częścią tej historii Jesse Gender było też to, że w narracjach Somertona to ona była też tej napastniczką, która go prześladuje i się go czepia. I z tego co pamiętam, obracało się to wokół tego, że koleś powiedział, że na Nebuli, czyli na tej należącej do twórców platformie streamingowej, nie ma queerowych twórców, a Jessie powiedziała, no jak to, ale jestem ja i jest tutaj, tu jest jeszcze lista innych super fajnych twórców, którzy są queerowi, jak możesz mówić, że ich nie ma? I z jednej strony może się tłumaczyć tym, że o, bo czuje się niepewny, bo coś tam, bo może próbować mydlić ludziom oczy, że olbrzymie pieniądze, które zebrał na realizację niezależnych filmów, których nie realizuje, to one na pewno przyniosą owoce. Może mówić takie rzeczy, ale koniec końców pozostaje po prostu okropnym człowiekiem, który żeruje na ludziach, od których wiele wsparcia i wiele dobra dostałby za darmo. Jakby ktoś chciał mnie źle zrozumieć, teraz jeszcze podkreślę. Jeżeli ktoś mówi, że jest poszkodowany i że jest na przykład atakowany, albo że dzieje się coś złego, to należy tej osobie wierzyć. Jeżeli ktoś każdą interakcję, która jest krytyczna wobec siebie, maluje jako atak, to należy jak najszybciej odciąć ten nowotwór, zanim wyrządzi poważne szkody. Ponieważ taka osoba staje się nowotworem. Ponieważ taka osoba nie chce tak naprawdę słuchać, tylko chce opowiadać, jak każda rzecz, która jest skierowana do niej i nie jest super pozytywna, jest aktem nienawiści. Taka osoba ma wiele do przepracowania, wiele do przemyślenia i jeżeli jest tak publiczna jak Somerton, to być może powinna zniknąć z publicznego oka i zająć się, jak powiedziałem w przypadku Gonciarza, hodowlą pieczarek. Sorry, ale nie wszystkie dobre i wartościowe rzeczy, które można robić, dzieją się w publicznym oku. Jeżeli wierzysz, że wszystko, co możesz dobrego zrobić, jest tylko tutaj publicznie, To może mało wiesz o świecie, nie? Na pewno nie zachęcałbym do mylenia właśnie tak egoistycznych zachowań tym, że on jest ofiarą. Ponieważ on nie splagiatował jednego wideo, tylko dziesiątki. Nie splagiatował jednego artykułu, tylko przepisywał. Z innych filmów, z Wikipedii, z artykułów, zamieniając kilka słów, żeby brzmiały jak jego. Czasem zamieniając je na gorsze, żeby było śmieszniej. Zresztą historia Illuminati, ponieważ nie dość, że ta kobieta pokazała, że jest potworną oportunistką, która skakała między różnymi rodzajami kanałów i treści, aż znalazła coś, co się klika, co teoretycznie nawet nie musiałoby być takie złe, gdyby nie było robione tak, jak ona to zrobiła. A to jeszcze wiemy teraz, po miesiącach od czasu, kiedy jej sprawa wyniknęła, kiedy wspomnijmy, że to jest kobieta, która stwierdziła, że <coughs> ramka używana w wideo, która wygląda jak podarty papier, została ukradziona z jej wideo przez innego edytora, ponieważ jak powszechnie wiadomo, umieszczenie tekstu na kawałku podartego papieru jest tak rewolucyjną myślą, że tylko jedna osoba na planecie naraz jest w stanie na nią wpaść, nie? I jest tak unikalnym stylem, tak złożonym stylem, że niemożliwe, żeby dwa człowieki na tej naszej pięknej ziemi naraz stwierdziły, że to może być ciekawy efekt, który będzie ładnie wyglądał. Ale rzecz jest taka, że w przypadku Illuminati jej naprawdę paskudna morda pokazała się, kiedy najpierw zorganizowała bardzo nieszczere i bardzo zakłamane przeprosiny do wszystkich w swoim otoczeniu, jednocześnie odcinając się od swoich byłych współpracowników i oskarżając jednego z nich o wspieranie groomerów. Ale też, jak się okazało, pakowała w swojego byłego partnera w bardzo duże problemy finansowe, ponieważ będąc z nim w związku, powiedziała, że dla dobra ich związku jej partner powinien kupić dom, na który nie było go stać, w sensie z ratą, na którą nie było go stać, i użyła pieniędzy swojej własnej firmy do tego, żeby dać mu pieniądze do tego i kazała mu tam podpisać jakieś bardzo dziwne deklaracje w obecności prawnika, które obligowały go do spłaty tego, ponieważ ona powiedziała, że gdyby mu dał, że gdyby w przeciwnym wypadku to użycie jej pieniędzy do kupienia mieszkania byłoby defraudacją. Więc on ją musi chronić przed defraudacją, Po tym, jak został zmuszony do kupienia domu, na którego nie stać. I teraz, jak minęło kilka miesięcy i sprawa no, zasadniczo zniszczyła jej karierę, to ona teraz ściga właśnie swojego byłego partnera sądowo, oskarżając go o naruszenie umowy o poufności. I on niedawno musiał pozyskać fundusze zabezpieczające, żeby nie stracić domu, w którym mieszka. I kobieta, która oszukiwała swoich widzów właśnie plagiatując jedno wideo po drugim, jeden materiał po drugim, w momencie, w którym jej kariera została w znacznym stopniu storpedowana, to próbuje się mścić na nim i na innych swoich byłych współpracownikach i swoich byłych pracownikach, ciągając ich po sądzie za naruszenie umowy o poufności. Gdzie tym naruszeniem umowy o poufności było powiedzenie, jak bardzo nimi manipulowała i jak dużą krzywdę im zrobiła. Między innymi nasyłając na jednego z nich policję, mówiąc, że jest z bronią i próbuje się zabić, ryzykując jego życiem w ten sposób. Ja podkreślę raz jeszcze, nie? W obu tych przypadkach plagiaty są tylko wierzchołkiem tak naprawdę góry zjebania, którą oglądamy. W obu tych przypadkach dużo większym kosztem jest właśnie, są konflikty i ataki, do których te osoby doprowadziły, mówiąc same, że są atakowane i prześladowane. I potencjalnie bardzo duży zresztą, kryzys zaufania też wśród odbiorców tego typu treści, którzy być może pokładając wiarę w to, że wiecie, że to jest ciekawe, że ta osoba mówi w wartościowy sposób o wartościowych rzeczach, że staje się godna zaufania. I wiecie, no, podobna rzecz, choć absolutnie w tym wypadku użyję, w cudzysłowie, zbrodnia nie była w żaden sposób taka sama. Podobnie rzecz wyglądała z Kasią Babis, nie? Gdzie Babis no, nie doprowadziła absolutnie do takiej katastrofy, ale esencją problemu i tego, dlaczego ona się musiała skończyć jako youtuberka, było to, że bardzo poważnie zawiodła zaufanie swojej widowni, która wierzyła, że jeżeli ktoś ma taki właśnie antykapitalistyczny przekaz typu Zalando bad, to się nie obróci i nie zacznie promować Zalando. Podobnie troszkę w tamtej sytuacji Babis, choć mówię, ja w tym momencie już po prostu z takiego czystego asekuranstwa powiem to raz jeszcze, choć te sytuacje absolutnie nie powinny być mierzone tą samą miarą, mówię tylko, że mechanizm jest zbliżony. Podobnie Babis stwierdziła, że jest niesprawiedliwie traktowana i ona jest tutaj przedmiotem, obiektem ataku. I ona poszła w konflikt tylko ze swoją społecznością. Nie? I jej społeczność powiedziała, no, ale jak się z nami kłócisz, to nikogo poza nami nie masz. Więc... Dwie nieskończoności u Karolina Dakrowa, Pojedyncze nieskończoności Flawius, Michał Gajek, WZK Janek oraz Aleksander Bratkowski. Dawcy Pizzy, Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad, Marok W, Kaja, Eli, Karol Greczyński, Samrion, Fingal Shamisen, Frejtor Kemada oraz Konrad Warych. Dawczynie Kawy z Ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Grub Mefisto, Piotr Strzemieczny, Maria Banani, Andrzej Dubiel, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Maciej Zieliński, Chrysku, Bechanort, Hypatiarek, Foszcz, Kawka, Robhar, Chris Poland, Aiden Cree, Silius Szefo, Bartłomiej oraz Erbirk. Osoby dające kawę, Kropster, Jarosław Lublina, George Soros, Robin, Tomuś, Miku 39X, Proton Nowy, Bushi Autystycznie, Miejscowy, Smoki Dorem, Kersium, Makary Jasiński, Wędzone Tofu, Patryk 128, Alek Adam Jasiu 2, Dom Egg, Hagnon, Usagi oraz Nat. I wreszcie dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakarę Ciepecie, Antyblister, Jakub Zdzielem, Patimaster 3000, Bonboni 3, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Bartosz Zawadzki, Adam Kosiorek, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Wiktor Zajączkowski, Monika Piechocińska, Adrian Wróbel, Misiek Daru, Miria XLS, Łukasz Klodin, Sony Link, Lucy Zylwo, Noxen, Chikowi, Blackbird.pl oraz KTBM 32. Bądźcie super. Bądźcie super, wspierajcie ludzi dookoła siebie, budujmy wspólnoty, budujmy socjalizm, nie imperia. Imperium medialne nam wystarczy. Dobranoc, do zobaczenia. Arrivederci, sayonara.